Siemka, ja jestem LajtowyPL, a to Battlefield 3. Dzisiaj zagramy sobie duży podbój. Rozegramy sobie duży podbój. Dobra, to zaczynamy. Nie, tu się nie respimy. Respimy się nade. Powiem wam, że w Battlefieldzie trójce pierwszy raz gram na tej mapie. Grałem na niej w drugiej części Battlefielda i bardzo ją lubiłem. Jakby ktoś nie wiedział, to jest to Wake Island. Wake Island. Tak <clears throat> mówiąc poprawną angielszczyzną. O, helikopterek. Weźmiemy, czy nie? Takie dziwne kolory. Oj, oj, oj. Szybko, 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 szybko. Jakby co, to chciałem pilota strzelić. Tak, pilota i albo strzelca. Dzisiaj mi się już to udało, ale mechanikiem. I z bliższej odległości. Czekajcie. No co go bombardujesz? Wziąłbym sobie. Okej. Aha. Okej, coś nie wyszło. Nie wiem, czemu kolory tutaj są takie. Zdeczka F35. Zdeczka dziwne. Boże. Nie wiem, co się dzieje. Naprawdę. Ale okej. Jakby co, to pierwszy raz lecę F35 w tej grze. A czekajcie, to jest bombowiec, tak? Nie. No przecież ja mam F-fary. Bo jakby co, jetami umiem latać bardzo dobrze.
Macie tam w pobliżu wrogiego snajpera.
Mam dwie gwiazdeczki na nich.
Śmigłowiec w rejonie waszych działań bojowych.
Czekajcie. Już, już, flar. Oj, oj, oj. To chyba zbyt wolno. Okej. Okay. To zbombardujemy ich teraz. Jakaś taka dziwna rozdzielczość jest. Nie wiem, co się dzieje. Może przez to half size we frapsie.
Cel został zneutralizowany, powtarzam. Cel został zneutralizowany.
Strasznie wolną prędkość ma ten F35. To jest chyba F35B. To jest bomb... No mi się wydaje, że to bombowiec jest. F35 to powinien być bombowiec. A to jest myśliwiec. Kurde, no nie mogę go trafić.
Oj, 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 oj. Okej. No już mi się wysuwają te platformy na koła. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Tak swoją drogą, jak ktoś grał w Battlefield drugiego, to na tej mapce był taki fajny samolot J-22 chyba. Japoński, on stał właśnie tutaj na tym lotnisku. Ale no tu go nie ma. Nie widzę go. Przynajmniej. Okej. Może zestrzelimy kolesia. Jakby co, ja nie używam naprowadzanek, bo dla mnie są one zdeczka lamerskie. Wolę po prostu taki konfig, że flary. Zakłócacz ECM też mi nie spasiba. O dobra, po nim. Też mi nie pasuje. I mam właśnie zamiast niego flary. O, lecimy. Wow. A się zaciąłem paskudnie. No co tu ten? Kurde, no słowa mi zabrakło. Czekajcie. I właśnie F-fary, bo nimi się dobrze bombarduje. Robi się nalot tak około z wysokości 500. Jakby co, to tutaj mamy licznik. Ja mam teraz 450 wysokości, 350 stóp, 360 km nie stóp. 400 na godzinę. Okej. Tak ogólnie to te dwie gwiazdki na jetach to jest 70 tysięcy punktów. Wiem, że to nie jest nic specjalnego. Ale uwierzcie mi, to tak łatwo tego nie zdobywałem. 8 godzin mam spokojnie spędzonych w tych odrzutowcach. Oj, kogoś trafiłem. Heli. Nie, nie, dobra, spoko, spoko, spoko. Dziwne kolory i tekstury takie. Wiecie co? Nie wiem, czy ten odrzutowiec nie może latać w pionie. Oj, jaki pech. Pech, przepraszam. <laughs> W sensie, że on ma pecha.
Dobra, już. Napiszcie, jak wam się podobają jety w Battlefieldzie trójce. Ja, no, grałem dużo w Bad Company 2, ale właśnie tego mi tam brakowało. A, jeszcze o czym chciałem wam powiedzieć. Tak osobiście, no w Bad Company 2 przegrałem jakieś 70 godzin na multi. Miałem 40 level, tam 50 było. I nie wiem jak dla was, jeśli ktoś grał, ale dla mnie tam była zdecydowanie lepsza destrukcja i otoczenie niż tutaj w Battlefieldzie trzecim. Mówili, że w Back to Karkand to poprawią, ale z tego co dzisiaj testowałem podczas jednego z takich próbnych nagrań, to ta destrukcja wcale nie jest taka dobra. Podobno jest destrukcja HD. No i powiem wam, że w tym trybie... Kurde, bo tak będę latał będę cały odcinek. <laughs> Nie no, spoko. Deczka nudnawa. Już nas zaraz powinien zestrzelić. Kurde. Jakie blade te kolory. I naprawdę w tym WWZ, walka w zwarciu, w tym dodatku jest już lepsza ta destrukcja, ale w Back to Karkand taka sama jak w tym, jak w zwykłym. I jeszcze widziałem trailery, jakieś takie filmiki promujące ten dodatek, Jezu, siły pancerne. Nie Jezu, tylko siły pancerne. Okej, to już wysiadam. Wysiadam, wysiadam. Promującego siły pancerne, ten dodatek. Powiem wam, że mi się bardzo spodobał. Kurde no. O fuck. Podkradnę im. To jest flanker? Tam jest.
Cel został zneutralizowany.
Tam gdzieś jest.
Odbiór.
Nie, tutaj mi bokiem zakradnie się, mówię wam. Tam jest. O! <laughs> Jakbyście to widzieli! Odskoczyłem dosłownie od kierownicy. Przestraszyłem się. Od klawiatury. Wiecie, jak się przestraszyłem? Jezu. Uff, jak mi serce bije.
Tak ni stąd, ni zowąd nagle... Oj, nagle we mnie wjechał ten Jeep. Myślałem, że mnie rozwali. Zniszczy. Kurde. Opcje. Sorry, ja coś muszę <clears throat> zobaczyć. No teraz tak dla lepszego nagrywania włączyłem niskie. A znaczy własne. Jako średnie, okej. I zobaczymy, czy to już będzie lepiej wyglądało. O, widzicie? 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 Ten kuperek. <laughs> I to jednak jest dowód, że F35 może latać pionowo. <laughs> Jej, nie myliłem się. Kurczę. Widzicie, a ja znowu lecę. Nie powinienem. Jakaś taka dziwna grafika jest, serio.
Uważajcie, zbliża się
O. Patrzcie, jakiś skubany nie poddaje się. Dobra. O, jeszcze o czym chciałbym wam wspomnieć. Jeżeli nie umiecie latać, to taki apel od innych graczy. Nie bierzcie tych odrzutowców, jetów, ani helikopterów. Bo no, to jest denerwujące, jak ktoś umie latać i chce już się odrodzić, zrespić w helikopterze na przykład, a tam nagle bum, ktoś helikopter zabiera i po 5 sekundach helikopter zostaje zniszczony. To jest denerwujące, naprawdę. Oj, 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 się kolega popsuł. <laughs> Wow, ho, ho. No to tak. To pamiętajcie, no. Jak nie umiecie latać i chcecie tak tylko sobie dla przyjemności, to przecież możecie, ale to łaskawie tak może kogoś ustrzelcie. <laughs> Tak zamilkłem. Nie wiem w ogóle, po co ja was tak krytykuję. Ojoj, jakieś takie marne te kolory. Co tu się dzieje się? Jakieś takie marne te tekstury. Joj, joj, joj.
Źle, źle, źle. Przepraszam. Źle się dzieje. O, tu była gdzieś ta. Jej! Jedziemy koparką. <laughs> Z parką. Ej, ale fajna. Jak Hanka w kartony. <laughs> Jestem lepszy od Hanki. Okej, wygramy to chyba. Chyba raczej nie inaczej powinniśmy to wygrać. O, bo tu nam ktoś przyjmuje. A ja się tak bawię. A tu jest jakiś taki fajny buggy. DPV. Ła! No kurczę. No. DPV, DPW jakoś tak. W dwójeczce, w BF2 był. Pamiętam, jak się snajperów rozjeżdżało. <clears throat> Kiedyś z kolegą u mnie graliśmy. Z młodym. <laughs> I to były jaja, jak nam snajperzy przebiegali, a my ich rozjeżdżaliśmy. I sobie taki pojedynek robiliśmy, kto... <laughs> Tak, śmieszne. Kto więcej ich rozjedzie. <laughs>
Uwaga, cel został przejęty, jesteśmy górą. Na pochybel skurwysynom, odbiór.
No zobaczymy, jak tym się jeździ. Tak, jakbym tylko ja umiał jeździć. To jaki to ma kaliberek? No ładny też. Coś. Taki jak ten zwykły. Chcesz podwieźć cię? Bierz. Bierz. E? What the fuck? Że skąd? Nie widziałem go. Ło, ho, ho. Kurczę, kurczę, kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. A, Viper. Ja też nie wiem, po co biorę, bo ja tak w sumie nie umiem tak zbytnio dobrze. Boże, co to? Tak zbytnio dobrze to ja latać też nie umiem. Ale zawsze się coś tam zabije, jak nie zabije, to uszkodzi. Nie wiem w ogóle, po co ja wam tak gadałem, że nie bierzcie, jak nie umiecie latać. Przepraszam was. Bo no, tak w ogóle to lecę z kimś. Aha, piękne to było. Piękne to było. Co? Kto mi tu go bije? To jest mój Kawa for Revolution.
Tak. Ja unikać nie umiem. Dobra, to dobijemy tą mapkę do końca. I będziemy kończyć nagrywanie. Znaczy ja będę kończyć. Ciekawe ile z tego wyjdzie, bo ja tu żadnego timera nie mam. W telefonie mam ekran rozlany. Więc nie widzę. A, bierzemy znowu, tylko teraz z kimś będziemy lecieć. Kierowana PZ.
Kontrolę nad celem. Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór.
AL. Ireland. Bum, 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 bum. Pie, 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 pie. Pelotka. To jest zło. To jest czysto w sobie zło.
Waszej pozycji.
Czekajcie. Chyba że to nie jest pelotka.
Zbliża się wroga pelotka.
Poszła. Pięknie. Pięknie, kolego. O, teraz się zmieniliśmy.
Zachowajcie ostrożność. Śmigłowiec wroga w rejonie działań.
Ojej. Dobra. Oj, oj.
Zauważyłem czołg wroga.
Ale go ponamierzałem. O.
Zachować ostrożność. Zauważyłem wrogiego żołnierza.
Okej. Okay. Nie widziałem go. Fuck. Fuck. Już to sobie przeanalizuję potem na filmiku. Bo nie widziałem go, really. Kurde. Ua! Czy to był nasz? Nie, to był niczym. A tam są, widzę ich. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Sorry. A już go ktoś zastrzelił. O, tu jeszcze będzie. Kogoś widziałem. Oj, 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 dobra, po nas. Dobra, nieważne. Tutaj jeszcze jakiś...
Uwaga, cel zneutralizowany. Odbiór.
Jest, latarka taktyczna, to będzie 40 zabić. Nie, czołgu nie biorę. Chcę przejąć to. Jezu! Tak, to jest właśnie rozproszenie uwagi przez swoich kolegów z zespołu i moja nieumiejętność podziału uwagi. No, powtarzam.
Dziękuję. Lubię kraść pojazdy. Fajnie się kradnie. Nie uważacie? Ja już nieraz pelotkę komuś ukradłem. Albo coś takiego. Fajnie ogólnie. Najpierw ją bombarduję, tak jak najczęściej mi się zdarza, bombarduję pelotkę. <laughs> Potem jakiś mechanik, bo to zazwyczaj mechanicy tym sterują, wysiada, naprawia. <laughs> Ja ją kradnę. <laughs> Tak. Nie, to nie jest śmieszne. Ja się śmieję, bo moje poczucie humoru jest aż zanadto suche. Dobra. Już prawie wygraliśmy, ale poczekaj na mnie. A nie, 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 nie. Kurde. Pie, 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 pie. Wow. Tak też nie róbcie. <laughs> To naprawdę denerwuje.
Samolot wroga w rejonie waszych działań bojowych. Odbiór.
Do wszystkich.
Gdzie? Co? Gdzie? Gdzie? Jakiś czołg zły czołg słyszę. Dobra, już schowam. Chociaż nie, czemu mam się schować? Szybko! Chcę iść. Nie. Samochodzik sobie wezmę. Zdaję sobie sprawę, że to jest nudne, tak. Zdaję. Dobra, wygraliśmy. Okej. Ja jestem LajtowyPL. <clears throat> To był Battlefield 3. 10 na 5 staty. Mapka Wake Island. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Tak, do zobaczenia w następnych odcinkach. No. No. Narka.